Witajcie kochani w czytaniu energii tygodnia. Okadzimy sobie dzisiaj, żeby dzisiaj poszło lepiej niż wczoraj, bo nie miałam możliwości wrzucenia runy na kanał, tak? Mam nadzieję, że dzisiaj się to uda. Dzisiaj mamy wtorek, wtoreczek w Toruniu, czemu nie? Zobaczmy, jaka runa będzie nam tutaj towarzyszyła. Ingwaz. Powiem Wam szczerze, że jest to czas odpoczynku. Czas wewnętrznego przebudzenia, ponieważ Ingwaz daje ten moment zatrzymania. Ona też często kojarzy się z jajkiem, tak? W którym spokojnie dojrzewa sobie kurczak i wychodzi, rozbija tą klatkę swoją, jakim jest jajko, kiedy jest na to gotowy. Dzień będzie sprzyjał modlitwie, medytacji, dzień będzie sprzyjał zastanowieniu się nad sobą. Powiem Wam szczerze, że jest to też runa, która mówi o planowaniu inwestycji. Więc jeśli macie tutaj jakieś projekty, które jakby mają się rozegrać na przestrzeni roku, albo chcielibyście jeśli chcielibyście tutaj zaplanować sobie waszą przyszłość finansową na przestrzeni roku, to Ingwaz jest do tego doskonałą runą, tak? Bo ona tutaj spokojnie będzie trzymała, pilnowała wam tego wszystkiego, żeby potoczyło się to tak, jak chcecie. Powiedziałabym też tutaj, że będzie to taki czas skupienia się na sobie, na swoim wnętrzu, na swoim środku. Ona mi się bardzo, bardzo kojarzy z kartą wisielca w tarocie. Niby nic się nie dzieje, a tak naprawdę jakby na zewnątrz niewiele się dzieje, a w środku dzieje się wszystko. A w środku zachodzi proces, który może prowadzić do zupełnego odrodzenia. A w środku zachodzi proces, który otwiera na nowe, tak? Otwiera nowe światy, otwiera nowe możliwości, ale to wszystko zadziewa się w środku, a na zewnątrz jest cisza i spokój. Jeśli czekacie na jakiś list, przesyłki, jeśli czekacie na coś, co ma się wydarzyć dzisiaj, albo jeśli macie coś umówionego na dzisiaj, to uważajcie, bo możecie się spóźnić, albo osoba, z którą się umówicie, może się spóźnić. Albo tutaj jakby coś może nie dotrzeć na czas, więc radziłabym wyjechać te 10-15 minut wcześniej, czy do pracy, czy w ogóle, żeby po prostu tu no, dać sobie ten ekstra czas na to, że w razie czego, no to jesteście, tak? Więc cokolwiek tutaj macie zaplanowane, weźcie pod uwagę, że dzisiaj jest Ingwaz, więc no Może tak być, że rzeczy będą się przedłużały, nie będą na czas, autobusy mogą się spóźniać, albo mogą być korki, jakieś zatrzymania po drodze, tak? Więc weźcie to pod uwagę. Natomiast też możecie poczuć się bezpiecznie w tej strefie komfortu, którą daje Ingwaz, tak? Możecie się tutaj schować, możecie się tutaj po prostu zagłębić, możecie odkrywać siebie, spojrzeć do środka, tak? Dzisiaj wektor odwracamy w drugą stronę i patrzymy do swojego wnętrza. Ciekawej podróży Wam życzę, kochani. Trzymajcie się. Pa, pa.